Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o wyborze kontenera, magazynu, jaki tutaj będę miał na tej działce, żeby trzymać materiał. Trochę przedstawię Wam projekt, jak on wygląda, jak zakupiliśmy. No i troszkę o wyrównaniu tutaj terenu na naszej działce, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Odnośnie magazynu tutaj na budowę, jaki chciałem ogarnąć. Z początku myślałem o takim zwykłym blaszaku, garażu blaszanym, mniej więcej ceny, jak się orientowałem, 2,5-3 tysiące złotych, ale poczytałem opinię, że one są bardzo słabe, blacha jest bardzo cienka, sama konstrukcja jest bardzo licha, że jak się dobrze tego nie przytwierdzi do ziemi, to nawet silniejszy wiatr potrafi to zdmuchnąć. Żeby się do niego włamać, wystarczą zwykłe nożyce do metalu. I zrezygnowałem z takiego pomysłu. Myślałem o wynajęciu kontenera takiego magazynowego od firmy, z racji tego, że no, potrzebowałem jakiegoś magazynu, ale też zacząłem szukać w internecie odnośnie kwot, jakie to są. No i troszeczkę się przeraziłem, bo za zwykły kontener magazynowy 6-metrowy życzyli sobie 450 zł netto od miesiąca. No, biorąc pod uwagę czas budowy, no to przynajmniej stan surowy zamknięty będzie jakieś 4-6 miesięcy, czyli to już nam daje sporą sumę wynajęcie takiego kontenera. No i w ostateczności poszukałem w internecie i zakupiłem taki kontener, używany kontener 6-metrowy, tutaj spod Łodzi. Udało się znaleźć z transportem. Sam kontener wyniósł mnie 5,5 tysiąca złotych netto i dostarczenie wraz z ustawieniem na działce 900 zł. Może on stać u mnie ile chce, tak naprawdę. Nie muszę się spieszyć, nie goni mnie czas wynajęcia ani nic. Mogę sobie w nim trzymać rzeczy ile chcę. I później mam taką możliwość, że mogę go w każdej chwili odsprzedać, tym samym odzyskać trochę pieniędzy. No bo z takim garażem, takim blaszanym, no to Ciężko je sprzedać później. Na działce niekoniecznie będę miał na to miejsce, żeby taki garaż postawić, no a wyrzucić szkoda takiego garażu, więc kontener jak najbardziej uważam na plus. Nie dość, że to jest porządna, mocna konstrukcja, sam kontener, jak sprawdzałem, waży ponad 2 tony, więc ciężko go ruszyć w porównaniu do takiego zwykłego blaszaczka. Jest on szczelny, bo zakupiłem go z wszelkimi certyfikatami, nie ma żadnych przecieków, ma szczelny dach, ma mocną, twardą podłogę, więc jak najbardziej jako magazyn się nadaje. Jest on troszeczkę pordzewiały, tutaj ta farba z zewnątrz jest troszeczkę obdrapana, no ale on pływał po morzach, bo to jest kontener morski. Wiadomo, te kontenery się tam troszeczkę o siebie obijają, ocierają. Przy załadunkach, rozładunkach jedne na drugich stoją, więc nie chciałem mieć takiego nowiutkiego, bo to też są spore koszta. Ważne, żeby był szczelny, prosty, bez żadnych dziur. No i taki też zakupiłem. Zobaczycie też przebitki, jakieś timelapsy z tego, jak rozładowywaliśmy i ustawialiśmy ten kontener. No i do zobaczenia. Dzwonił do mnie właśnie kierowca, że transport kontenera jest zaplanowany jutro na godzinę 8. W takim razie muszę pojechać na działkę. Wczoraj byłem kupić bloczki takie fundamentowe, żeby podłożyć pod kontener, żeby nie stał na nierównej ziemi. Pojadę teraz na działkę, zobaczymy, jak koparka wyrównała teren, bo nie byłem, bo strasznie zsypało u nas w te ostatnie dni. Zweryfikuję i zobaczymy, czy trzeba podstawiać te bloczki, czy nie. Przygotuję teren pod to, aby dostawca mógł przywieźć kontener. I widzimy się na miejscu już na działce. Z auta przyniosłem już bloczki. 4. Kontener mniej więcej będzie stał w tym miejscu. No ale zaraz zacznę to poziomować. Niestety nie wziąłem ze sobą statywu. Spróbuję zrobić jakieś przebitki z tego ustawiania, jeśli uda mi się gdzieś tutaj kamerkę odłożyć.
Słuchajcie, kontener już przyszedł. Właśnie załatwiłem z dostawcą, z kierowcą wszystkie formalności. Kontener prezentuje się tak. Zaraz go pierwszy raz otworzymy. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Otwiera się. Nie wiem, czy tu nie będzie ciemno. Pierwsze wejście. O, trochę ciemno tutaj. Nie. Wygląda na porządny. Podłoga jest ok. Nie ma żadnych dziur. No wiadomo, to nie jest nowy kontener, tylko używany. O, dobra. Stoi. Kolejny etap zamknięty za nami. Chciałbym Wam przedstawić troszkę projekt, jak to będzie wyglądało. Tu mniej więcej po środku będzie wejście i mały przedpokój, taki wiatrołap. Po tej stronie będziemy mieli nasz gabinet, gdyż to był priorytet dla nas, ważna sprawa, bo pracujemy z żoną zdalnie. Obok będzie łazienka, schody na górę i część jadalniana. Po drugiej stronie będziemy mieli duży salon i kuchnię tutaj od strony wejścia. Na górze są trzy pokoje sypialniane dla nas i dla dwójki naszych dzieci oraz duża łazienka z pomieszczeniem gospodarczym z kotłownią taką, tam będzie piec gazowy, pralnia, tego typu rzeczy oraz pomieszczenie takie garderoba, w którym będziemy przechowywali różne rzeczy.
Dalej przedstawię Wam projekt już na kartce, jaki dostaliśmy od dewelopera.
Mam tutaj skan na komputerze. Zaczniemy od wejścia, które znajduje się na dole po środku. Wchodzimy do wiatrołapu, który ma około 3,5 metra kwadratowego. Po jego prawej stronie jest gabinet o wielkości 10 metrów. Powyżej znajduje się toaleta, której część znajduje się pod schodami zabiegowymi. Zobaczymy, czy znajdzie się tam miejsce na prysznic. Dalej mamy schody i strefę jadalnianą z dużym przeszkleniem 2,40 na 1,90 m. Po drugiej stronie mamy część salonową z dużym narożnym przeszkleniem. Całość ma 6 metrów długości. Będzie tu okno HST wstawione. Poniżej znajduje się kuchnia, również z oknem narożnym. Cała otwarta strefa na dole ma ponad 50 metrów kwadratowych. Przejdźmy teraz do góry. Znajdują się tutaj trzy sypialnie od 14 do 17 metrów kwadratowych. Przy jednym z nich jest jeszcze garderoba 4,5 metra. W prawym dolnym rogu znajduje się łazienka z pomieszczeniem gospodarczym, pomieszczeniem na piec oraz pralnię. Całość tego pomieszczenia liczy ponad 11 metrów kwadratowych. W stropie wraz z projektantem dorobiłem jeszcze właz, aby zrobić drobny strych. Jak wiadomo, miejsca do przechowywania i magazynowania nigdy za wiele.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon, hand steady, hair long.
Jak możecie zauważyć, tu już mamy ustawiony kontener i wyrównane podłoże. Tu, jak możemy zobaczyć, troszkę przed naszą działką do tej drogi wewnętrznej mamy wysypane, mniej tego kruszywa, a tutaj już więcej mamy podsypane pod kontenerem i tu z przodu przed naszym domem, aby można było lepiej zostawiać, wyładowywać różne materiały, wjechać cięższym sprzętem, żeby tutaj się nie zakopał, bo to były tereny tutaj pól uprawnych. No i tutaj, jak rozmawiałem z panem Koparkowym, jest dość miękko, więc tutaj nasypaliśmy ponad 20 cm tego kruszywa na całej szerokości tutaj naszej działki. Jak możecie zobaczyć, jest utwardzone, wyrównane. W późniejszym czasie tutaj będzie kostka, więc to kruszywo na pewno się przyda. Do samego końca naszej działki.
Tak to wygląda na dzień dzisiejszy.